No dzień dobry, dobry człowieku, ty właśnie, dzień dobry. Ja nazywam się Szymon Chałupka, jesteśmy na kanale Filmujemy, więc dzisiaj będzie stricte filmowy odcinek. Będzie to pewnie króciutki odcinek, ale jest to taki, słuchajcie, efekt, który przyszedł mi ostatnio do głowy i stwierdziłem, że hola, czemu nikt o tym nie mówi? On jest taki bardzo prosty w wykonaniu, a bardzo fajne efekty nam daje i pamiętam, że jak go odkryłem, to naprawdę jarałem się nim i lubiłem go wykorzystywać właśnie przy jakichś takich różnych dziwnych sytuacjach. On daje takie właśnie dziwne efekty i w zasadzie to, że poznałem go kilka lat temu, to teraz dosyć ciężko się go robi przez bezlusterkowce i te całe systemy, ale damy sobie radę. Pamiętajcie o tym, że ta transmisja jest płatna, wystarczy zostawić łapę w górę i wtedy już YouTube wie, że jesteście dobrym człowiekiem i możecie przejść dalej, więc chodźcie, zapraszam.
Problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling.
No i dlaczego powiedziałem, że na bezlusterkowcach może okazać się to problematyczne? Ponieważ one mają, w zasadzie no kiedyś też tak było, ale teraz wydaje mi się, że mają troszeczkę więcej takich zabezpieczeń przed wypięciem obiektywu i też z przenoszeniem tej elektroniki, żeby to tam wszystko się nam elegancko jakby dotykało, stykało, tak? Ciało w ciało lubi się dotykać, ale nieważne. I dlaczego powiedziałem o odpinaniu obiektywu?
Dlaczego?
No bo właśnie ten cały efekt, i dlatego powiedziałem, że ten film będzie pewnie krótki. To polega na tym, że odpinamy, słuchajcie, nasz obiektyw i tak naprawdę staramy się go w taki sposób utrzymywać. Możemy robić to na dwie osoby, później jak go opanujecie, to możecie robić na jedną osóbkę, na waszą osóbkę. I staramy się go umiejscowić w taki sposób jakby przy samym naszym bagnecie, że on dotyka dołem albo górą, w zależności od gdzie wpada wam światło, cały czas do korpusu, ale delikatnie odchylamy go pod kątem od tego właśnie korpusu, jakby od naszego bagnetu. Dzięki temu zaczyna wpadać nam tam światełko i na naszym obrazku zaczyna się dziać cud. Nie wiem czy Boży, ale na pewno dzieje się cud, bo wygląda to cudownie i mi ten efekt bardzo się podoba. Teraz pewnie zastanawiasz się, Szymon, gdzie go mogę wykorzystać taki efekt, taki, który mi tu mówisz? Przede wszystkim ten efekt bardzo dobrze sprawdza się w tych wszystkich ujęciach, gdzie bardzo blisko podchodzicie. Jeżeli macie jakieś właśnie takie w głowie myśli, żeby na przykład robić to na przykładzie oka, albo chcecie pokazać coś takiego detalicznego, nie wiem, ja tutaj przychodzi mi, żeby pokazać na przykład kreskę,
Witam panie Krzysztofie po koncercie jubileuszowym Turba Durych.
to wtedy w tych wszystkich właśnie kadrach to jest bardzo fajny taki efekt stylistyczny, który może na przykład wskazywać na to, że coś tu jest nie tak, albo na przykład ktoś na coś patrzy i pokazuje ci właśnie w takim rodzaju te ujęcie i wygląda to, jakby ktoś był albo pijany, albo niespełna rozumu. Więc tutaj w tą stronę bym poszedł, zresztą tak jak cały czas gdzieś teraz widzicie, efekty tak wyglądają. Jeżeli chodzi o ustawianie ostrości, jeżeli chodzi o ustawianie przysłony, tak naprawdę w tym momencie nie ma to większego znaczenia. Generalnie ja w przypadku jak robiłem te ujęcia, bo robiłem je wtedy jeszcze Lumixem z 50, to robiłem tak, że ustawiałem sobie ostrość jeszcze na jakby wpiętym obiektywie, na to, co mnie interesowało i odpinałem ten obiektyw. I mniej więcej ta ostrość wtedy fajnie się nam utrzymywała i było jakby ok. Niemniej jednak jak pamiętam, jak robiłem kiedyś, czy to Heliosem, czy coś, to tak naprawdę nie miało to żadnego znaczenia z tą ostrością, chociaż powiedzmy, że jak ostrzyliśmy coś dosyć blisko, to też trzeba było jakby na obiektywie ustawić tą ostrość możliwie jak najbliżej. I tutaj może być właśnie problem z obiektywami by wire, więc dlatego moja teza myśl o bezlusterkowcach ma tutaj sens w tym odcinku. No i słuchajcie, to by było na tyle. No to jest taki prosty odcineczek, który wierzę, że komuś się spodoba i komuś tak się wpasuje. Ja od kiedy znowu sobie przypomniałem, to gdzieś tam co jakiś czas zrobię takie właśnie ujęcia, bo to naprawdę bardzo fajnie wygląda i możemy też spróbować tutaj z dołożeniem jakiejś latarki na przykład do tej dziurki. Może być to latarka telefonu, jakieś większe źródło oświetlenia. Możecie eksperymentować, możecie próbować. Może być to fajne zastąpienie takich flar, dodawania ich w postprodukcji albo szukania ich gdzieś na żywo. Możecie spróbować iść w tą stronę. Mam nadzieję, że kogoś zainspirowałem, jestem o tym przekonany. Pamiętajcie o tym, że łapa w górę powinna już być troszeczkę wcześniej uiszczona, ale daję ci jeszcze drugą szansę. Pamiętaj też o tym, żeby zasubskrybować ten kanał i koniecznie sprawdzaj wszystkie linki w opisie, bo tam są naprawdę ciekawe rzeczy. Nawet są zniżki z kodem filmujemy na fajny sprzęt. I to dużo, bo prawie 500. Wpadajcie. A ja w tym momencie życzę wam miłego tygodnia. Trzymajcie się.